Yo, cześć, siemano, z tej strony NaxterEK, a dzisiaj was zapraszam na prezentację pluginu na plecaki. Już bez przedłużania, po prostu zapraszam was do oglądania. No to tak, gdy już zainstalujemy plugin, zreloadujemy serwer lub go zrestartujemy, wpisujemy F B help i pokazują się nam pomocne komendy, które posiada plugin. No i na sam pierw musimy stworzyć swój pierwszy plecak, wpisujemy F P add backpack, enter i I D naszego plecaka, czyli wpisujemy na przykład dwójkę i taki I D będzie miał nasz plecak, który będzie się wyróżniał spośród innych. I tutaj wpisujemy nazwę, jaką chcemy, żeby plecak się nazywał, na przykład go nazwę plecak gracza. I teraz musimy tutaj wpisać od zera do pięćdziesięciu czterech slotów, czyli ile chcemy, żeby miał slotów plecak. Czyli ja mu dam na przykład tak dwanaście, sorry, dwanaście i tutaj wchodzimy w link podany w opisie. Kurde, co ja gadam. <laughs> Tutaj macie link na czacie, wybieracie skina do swojego plecaka. No to tak, gdy jesteśmy już na stronie, mamy tutaj różne główki graczy i możemy sobie tutaj na przykład wyszukać, także to nie wiem, ja na przykład wezmę taką obojętniaków, na przykład y, tą zieloną. Wchodzimy w nią i czekamy, aż nam się strona załaduje. Schodzimy na sam dół i mamy tutaj Minecraft U R L, kopiujemy to, kontrol C skrótem i tutaj wkle-, wklejamy go na czacie, kontrol V. No już mamy i czy chcemy, żeby plecak miał blacklistę, czyli na przykład, y, wpiszemy blacklist albo whitelist, czyli B, czyli wpisujemy on, e, blacklist, na przykład on pokaże blacklist i tutaj na przykład, że nie będziemy mogli wkładać skóry do plecaka, na przykład tak rozłożymy, gotowo, a teraz stworzymy crafting plecaka. Na przykład wezmę właśnie tak o, ze skóry, klikamy OK. I żeby przeładować, wpisujemy F B reload i nasz plecak został stworzony. I teraz na przykład F B help, jeżeli jeszcze nie znacie komend, F B give NaxterEK i I D plecaka dwójka. No i tutaj jest nasz skin, główka. Plecak posiada dwanaście slotów. Nie ma, mamy tutaj dwanaście slotów. Tutaj wyskoczy nam limit, jeżeli nie, nie ma plecak go. Na przykład jeżeli chcecie teraz wsadzić skórę, blacklist nie działa, to znaczy działa i nie możemy wsadzić skóry tutaj. I jeżeli chcecie whitelistę, czyli zrobicie tak, że whitelistę wpiszecie, to będziecie mogli ustawić, że dane przedmioty będziecie mogli tylko wsadzać do tego plecaka, na przykład wsadzicie dużo mięsa i dlatego będzie mięso, tylko można wsadzić nic innego więcej. Ale mam nadzieję, że Ci pomogłem znaleźć fajny plugin, więc ja już nie przedłużam. Dzięki za oglądanie, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj kanał i widzimy się w kolejnych poradnikach. Yo.